Witam serdecznie. Widzowie, chcę wam dzisiaj pokazać y, oparzenia, które są na Goldenie. E, jest ich dosyć y, dużo, zależy gdzie, tam bliżej od drogi, gdzie jest tak jakby, e, nie wiem, bardziej drzewa są odsłonięte, no to jest ich więcej, tak jak tu, o, zobaczcie, jedno, drugie, trzecie. Jest ich, o, tutaj. Jest troszeczkę tych oparzeń. Tam widać, o, jest. E, no niestety zabieg glinką przed e, tymi upałami, co były dwa dni, no to by byłby strzał w dziesiątkę i tylko jedna strona, nie? I tylko jedna strona jakby była zrobiona, ta od e, południowego zachodu, by była bajka. Mm. I po dwa razy nawet przejechać tą jedną stronę. No ale że ja tego nie zrobiłem, bo uważałem pewnie tak jak większość, że co tam taki upał krótkotrwały może zrobić. No a niestety narobił. E, wiem, że w sadach tych, gdzie mm, było więcej, tam gdzie woda po prostu była puszczana, e, no jest troszkę mniej tych uszkodzeń. A w sadach, tak jak tu, gdzie nie ma wody, duż, bardzo mocno wtedy ten wiatr wiał, no to po prostu e, uszkodzeń jest więcej. Ale no nic na to nie zrobimy. Po prostu teraz przed tymi upałami, teraz przed tymi upałami, ładny gruby, co? E, przed tymi upałami będzie trzeba e, robić glinką i nie patrzeć. Ja od razu tylko będę po niedzieli upały, czy nawet na niedzielę coś będą nadawać, to wyjeżdżam w sobotę, robię, bo to nie robota. Już parę kilogramów się straciło, ale powiem wam, zadowolony jestem z tej P czternaście w tym roku. Zresztą dziewiątka też ładnie tam obrodziła. Tak to wygląda. I na dołach jest. No, tylko szkoda, że właśnie od tej strony widać, no jest kil parę, jest troszeczkę tych poparzeń. Słuchajcie, powiem wam, że wziąłem się za koszenie trawy. Tak jak tutaj, no to tam wiadomo, nie ma problemu, ale tam w tych młodszych, tam i tutaj, gdzie jest y, podkład podpieczarkowy był sypany, to tamto i w partach herbicydowych już jest wysoka trawa, dlatego sobie przestawiłem kosiarkę na prawą stronę i chcę to po prostu skosić przed odpryskaniem. Ktoś mi powiedział po opryskaniu. Ja przed to sobie to zrobię. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że trawa jest tak wysoka, że zaraz te wszystkie nasiona będą e, po prostu dochodzić i ona się będzie siać dalej, to po pierwsze, a po drugie myszy będą schodzić. Być może już jest za późno na to koszenie, być może trzeba było to zrobić wcześniej. Dlatego podjąłem taką decyzję, żeby te chwasty po prostu nie wydały nasion, nie? Być może to już jest troszkę za późno, ale skosimy ją nie tak do zera, tak do połowy, wiecie o co chodzi. No, żeby te chwasty sobie po prostu przyklapły, ale żeby też nie do gołej ziemi.
No i dzisiaj tak to, taki to zabieg. Drzewo szampiona. Na szampionie jest, zobaczcie ile oparzeń. A, tam ktoś mi napisał komentarz w tym, wy, na, pod, na Facebooku, no, że to co ja leję, może to jest spowodowane, że siarczan magnezu, znaczy, że p, oparzenia są spowodowane saletrą potasową, czy tam saletrą wapniową, czy siarczanem magnezu. Nie no, jak, i to nie ma w ogóle jedno do siebie żadnego to nic wspólnego, także po prostu tu u nas było duże słońce i raczej u każdego są takie oparzenia, no. Ja to tak myślę, wam powiem, żeby przejść, poobrywać to, poprzerywać, bo i tak tych jabłek jest dużo z tymi oparzeniami. I tyle. I tyle. I daret. Tu takie dwa rządki zostawiłem, bo tu była kwatera takiego szampiona starego, ja te dwa rządki zostawiłem, bardzo dobrze, że zostawiłem, bo tak super rodzą, że to głowa mała. O. Jest tych odparzeń od groma. Wie, być może trochę za mocno wyhamowałem te drzewka. Fakt faktem, na tamtej części, w tamtej części sadu, tak jakby tu jest jeden róg w, tamtym, w tamtą stronę, jest gorzej, bo bardziej zmarzły, ale no co by było, gdybym ich tutaj nie zregalizował aż tak mocno, być, być może by tych jabłek tutaj nie było, a tak to, a tak to uważam, że jest po prostu zajebiście, nie? Jest po prostu zajebiście. <laughs> Tutaj tylko wody brakuje, jak tu będzie woda, <laughs> to będzie kurde kosmos. <laughs> Aby gradu żadnego nie było, żeby to wszystko dotrwało do końca. I pięknie. Koszę tą trawę dalej. Sad jak po wykoszeniu trawy wygląda zajebiście. Tak patrzę na te drzewa <laughs> i normalnie sam do siebie się cieszę. <laughs> Nie wiem, tutaj chwastu nie ma, tutaj urósł jak szalony, ale tu pieczarka była. <laughs> Dzisiaj co akcja? Zbiór wiśni, tak?
Jest lampa, Piotrek? W tym roku lampy nie ma.
Dzisiaj nie, dzisiaj nie ma. Dzisiaj jest idealna pogoda.
Tak.
No.
Schemat działania taki sam. W tamtym roku bandowaliśmy, w tym roku bandujemy.
Taki sam. W tamtym, w tamtym roku bandujemy, bandowałem, przepraszam, dzisiaj też banduję.
No.
No, jest super.
Towaru ile? Z piętnastu arów? cztery tony, tak?
Cztery, no cztery i pół.
<laughs>
Jedziemy.
Trzyma ktoś?
Tak, jedź, jedź, ja trzymam.
O Boże, jakby się to wywaliło, to ja bym żałobę miał pół roku.
Nie ma prawa, tu się wyjeba.
Jakby było cztery tony, to już bym po maszynę jechał. Na usługi.
Nie przypierdol Fergusona. W tamtym roku był Mariunio.
Ale był ostatnio u mnie na filmie.
No ja wiem, widziałem.
Jezus.
Jezus. Był, był. Ale on pojechał.
Ale tu jednego brakuje, panie, jak żeście policzyli?
Co?
Jednego brakuje.
Ale on pojechał na trawnik.
Tam jest szesnaście, a nie piętnaście. Na tej pierwszej jest szesnaście.
To co, pozrzucać?
Poczekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na tej pierwszej jest dobrze, piętnaście, na tej drugiej... Nie, bo tu jest piętnaście, to trzeba do kolejnej palety.
To tu przełożyć?
Nie, do nowej.
No, kurwa, wpadł.
No. Końcówka, idziemy.
Proszę.
Dziękuję.
Pokaż widzom, jakie ładne wisienki z kombajnu. Grubiutkie, yy, nierozwalone, baja. Towarek to cały bazarek.
Dobra.
Co, pamięć?
Nie, jest okej. Czas się skończy.
No to się czas skończy, to pamięć.
O, Kuba, bo tutaj
Nie.
tu pracownik idzie najlepszy.
Peter, robimy zacier z wiśni? Nie, za droga wiśnia, szkoda towaru.
Za droga, za droga,
Szkoda to, szkoda towaru.
za droga wiśnia, bo to szkoda, to jest kasa.
Na tego tu uważaj.
Dobra. Dobra.
Rozjebała się.
Trzeba przybić.
Oderwało się wszystko.
Co?
Oderwało się. Weź.
No to ja to przybiję.
A weź opuść trochę. Dobra, i do góry.
Nie, chyba. Tro.
Dobrze jest na razie.
Aby na samochód załadować.
Poczekaj. I tak musisz jakiegoś gwoździa wbić, Kuba. Bo to się oderwie, kurwa. Dobra. Do tyłu.
Widzowie, powiem wam, że w przyszłym roku chyba muszę z hektar wiśni posadzić. <laughs> Nie wiem jeszcze gdzie, ale nie mam ziemi, ale coś tam się zawsze wykombinuje, nie? Nie, bo te wiśnie to, to mi się podoba. To jest, to jest, to są pieniądze. To jest szybka robota. To jest dość mała inwestycja, nakład na, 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 na hektar. No, potrzebna studnia, potrzebny, potrzebne drzewka, mądra głowa i ten. No i tyle w sumie. Panie prezesie! Ludzie się pytają, jaka będzie tendencja, zwyżkowa, spadkowa, co pan prezes myśli? Spadkowa? A od kiedy? Ty tak nie przeklinaj, bo ja to będę w internet wpuszczał.
Zawieźć cię?
Spadniesz z wózka, to będzie spadkowa.
Jak spadnie w wózka, będzie spadkowo.
A, jak spadnę z wózka.
To będzie spadkowo.
Do Fergusona? No. Kogut jak jest, to pamiętaj, że dziesięć koni więcej. Co? Wiśnia? No już się cieszysz, jak jedzie, nie? <laughs> Jeszcze tak na koniec e, chciałem dodać, bo zaraz będę wyjeżdżał zabiegiem mm, po prostu z wapniem. Zastosował chlorek i saletrę wapniową. E, no wiele takie jest przekonanie, że do chlorku zawsze trzeba dodawać aminokwasy, bo poprawiają tak jakby działanie chlorku. Też kiedyś tak myślałem, ale no nauka nie idzie w las. Człowiek gdzieś tam się dowiaduje, mam jakieś tam różne E, różny dostęp do wiedzy. E, gdzieś tam wykupioną mam, gdzieś tam wykupione mam jakieś pakiety. No i e, wychodzi na to, że e, tak naprawdę aminokwasy gdzieś tam może nie poprawiają, a nawet jakieś osłabiają jony wapnia. Także znaczenie jonów wapnia, tak, tak, tak tam było napisane, że aminokwasy osłabiają znaczenie jonów wapnia, jak dobrze pamiętam. I, i po prostu jest to bezcelowe i, i kosztowne, nie trzeba tego w ogóle dodawać. Więc yy, ja to w ogóle pamiętam, kiedyś, kiedyś nie dodawałem, potem było tak, że dodawałem, no i teraz jak mam to wytłumaczone yy, czarne na białym, to już wiem, że po prostu nie trzeba i nie będę dodawał do chlorku żadnych aminokwasów. E, dawki dwa kilo chlorku na hektar i pięć kilo saletry. E, tu mam z boku rebatę, czyli kaptan. No i czy to można łączyć? Można, ale trzeba mieć miernik do mierzenia pH wody, dlatego że chlorek raz może mieć pH większe, raz mniejsze. Jak ma mniejsze, można dodawać rebatę, jak ma większe, nie można dodawać. Także tak to wygląda. Ja przyczepiam opryskiwacz i zrobię kwaterę. Mm, nie Goldena, bo ja na noc nie robię Goldena, bo bym po prostu jeszcze coś zepsuł, ale zrobię tam Szampiona i Dareta i Prince'a. Goldena metalosatę jutro z rana pójdzie na dzień. No i w sumie to tak to wygląda. Pozdrawiam. Cześć.
Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko zrobię sam. Nad makietą się męczyłem ładnych parę lat. Ale za to zwiedzać cudo będzie cały świat. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam, gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank.